W dwudziestym ósmym Ogólnopolskim Konkursie Poetyckim imienia Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej przewodniczącą jury jest Katarzyna Młynarczyk, poetka, pomysłodawczyni konkursu, niezależna publicystka i przewodnicząca jury. Konkurs po trzydziestu trzech miesiącach ruszył.
Miesiąc. Mogliśmy to zrobić już wcześniej, ale być może nie wszyscy są świadomi, że organizacja konkursu poetyckiego ogólnopolskiego, podkreślmy to, to jest dość skomplikowana machina, wymagająca współdziałania i współpracy różnych służb i różnych osób.
To jest nie tylko ogólnopolski konkurs, bo i uczestniczyli w nim zagraniczni poeci.
Tak jest i to po raz kolejny, bo mieliśmy w ubiegłych latach laureatkę z Holandii. Mieliśmy autorów, którzy przysłali wiersze ze Stanów Zjednoczonych, z Izraela, w ogóle z różnych miejsc w świecie, a w tym roku laureatem Grand Prix jest poeta, oczywiście Polak, piszący w naszym ojczystym języku, mieszkający w Szwecji. I wiersz jest przejmujący, bardzo piękny. Nie wiem, czy, czy przewidujesz zaprezentowanie tego też słuchaczom tego, tego utworu, czy po prostu odeślemy chętnych do antologii.
Wydana została piękna antologia pokonkursowa i jest tutaj ten wiersz, który zdobył Grand Prix. Jerzy Marciniak się nazywa poeta.
Tak, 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 tak. Bardzo piękny, przejmujący wiersz, przedstawiający no dość nieoczywisty i e, chyba rzadko wymieniany aspekt miłości, mianowicie miłości takiej ogólnoludzkiej, e, typu wspieranie się, typu wzajemna pomoc, e, typu pomaganie sobie. To jest, to jest bardzo ważne, a tutaj jest przedstawiona no, historia dwóch ludzi, podkreślam, nie dwojga ludzi, a dwóch ludzi, którzy są kompletnie zagubieni i jakby to, że wiedzą o swoich słabościach, to ich nawzajem podbudowuje i podtrzymuje. Piękne ujęcie tematu i bardzo nas, jurorów, wzruszyło. No i dlatego pan Marciniak otrzymał Grand Prix. No ja będę ten wiersz bardzo długo pamiętać i powiem, że takiego ujęcia tematu to myśmy jeszcze w tych dwudziestu ośmiu edycjach nie mieli. No, miłość jedno ma imię, to oczywiście wiemy i w, w różnych aspektach, w różnych ujęciach miłość się pojawiała wśród autorów piszących, ale to jest właśnie bardzo, bardzo szczególne ujęcie i Byliśmy wszyscy poruszeni tym wierszem.
Konkurs ma swoje tradycje i jest organizowany w Miejskim Domu Kultury, filia numer jeden, Szopienice, Giszowiec, Katowice.
Dopowiedziałabym, że to jest właściwie przypadek w takim szlachetnym sensie, dlatego że w, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, drogi Jerzy, wymyśliłam sobie, że byłoby dobrze dowiedzieć się, czy i jak młodzi poeci, no moi rówieśnicy, ja byłam wtedy o tych bez mała trzydzieści lat młodszą poetką, czy i jak piszą o miłości. No potrzebny byłby ktoś, kto, we, kto wesprze mnie od strony organizacyjnej. Zwróciłam się do pana dyrektora Marka Augustyniaka, który dzisiaj też jest w tym samym miejscu i mówiąc wprost, no pan Augustyniak kupił ten pomysł. No i tak sobie dziergamy ten konkurs.
No i ma powodzenie, bo tym razem wystartowało stu dwudziestu dwóch autorów.
Tak, jesteśmy zadowoleni. Ja się ogromnie cieszę, bo pewnie no tak jak każdy przeżywałam taki moment wahania. Myślę sobie, taka długa przerwa, to może ludzie zapomnieli, może, może jakoś już, już nie, nie mają takiej chęci, takiej, takiej wewnętrznej motywacji. No okazało się, że byłam małej wiary, małej wiary, bo zupełnie przyzwoita ilość autorów i, i bardzo dużo pięknych wierszy i to z tego...
No, trzysta czterdzieści dwa wiersze, o ile się nie mylę.
To jest sporo, to jest sporo. Chociaż ja sobie sprawdzałam w ubiegłych latach, to proszę ciebie, największa ilość w, w jednym konkursie to było dziewięćset trzydzieści parę, najmniejsza, bo był i taki moment, siedemdziesiąt. Ale musimy pamiętać, że wśród tych siedemdziesięciu wierszy nie było makulatury. To było siedemdziesiąt wierszy dobrych i w tym pięć czy sześć bardzo dobrych. Także y, oczywiście cieszymy się, bo im więcej, tym lepiej, ale ilość nie przechodzi w jakość. Także y, cieszymy się, kiedy wielu jest autorów, bo to znaczy, że ludzie o nas słyszeli, że to się rozchodzi, ale cieszymy się jeszcze bardziej, kiedy te wiersze są dobre i bardzo dobre.
I tak się stało, że jurorzy musieli wszystkie wiersze przeczytać, ocenić, wybrać najlepsze.
Mhm.
Może przypomnijmy skład jurorów.
Jurorów. Marek Przybyła to jest przede wszystkim malarz, rysownik, ilustrator książek, doskonały ilustrator, a także poeta i autor opowiadań. To jest człowiek naprawdę wielu talentów, z którym znamy się no chyba dłużej niż konkurs istnieje, także się bardzo dobrze rozumiemy i nadajemy na, na tych samych falach. Pani Monika Filipiak-Nadolny, która jest filologiem, bardzo dobrym filologiem, Znakomicie się zna na edycjach tekstu i potrafi redagować, potrafi opracować tekst. Otrzymuje tekst, kartkę z maszynopisem na przykład, albo zgoła z rękopisem i wie, co z tym zrobić. Pani magister Filipiak jest pracownikiem, jest przedstawicielem Miejskiego Domu Kultury Szopienice-Giszowiec, więc jest tutaj na miejscu. No i osoba, bez której wiele rzeczy by się nie wydarzyło, Karolina Kulak, kierowniczka filii, w której, w której jesteśmy. Znam się z panią Karoliną no, ponad dwadzieścia lat. Osoba o anielskiej cierpliwości, pracowitości. Pani Karolina jest zasadnicza, ale w takim dobrym i pozytywnym i miłym sensie. Jeśli coś trzeba zrobić, to należy się z tym zwrócić do pani Karoliny Kulak. Będzie zrobione, <laughs> tak.
Zrobione. W oczekiwaniu już na dwudziesty dziewiąty Ogólnopolski Konkurs Poetycki dziękuję i życzę doprowadzenia do tego konkursu.
Tak. Wszystkie osoby zaangażowane właśnie tego chciałyby, ja szczególnie. No ja czekam z niecierpliwością na trzydziestą edycję. Będzie jubileusz, będzie jubileusz.
No, doczekamy się na pewno.
<laughs> Oczy, oczywiście.
Dziękuję, a rozmawiałem z Katarzyną Młynarczyk, przewodniczącą jury konkursu ogólnopolskiego imienia Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej. Dziękuję.
Dokładnie tak. Dziękuję bardzo.